Prawo i Sprawiedliwość rozpoczęło przygotowania do wyborów parlamentarnych dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Podczas kongresu programowego w Katowicach partia zaprezentowała pierwsze założenia swojego nowego programu, koncentrując się przede wszystkim na sprawach społecznych, rodzinnych i emerytalnych. Były wiceminister rodziny Bartosz Marczuk, dziś ekspert Instytutu Sobieskiego, zapowiedział szereg zachęt do dłuższej aktywności zawodowej. Jak podkreślił, Polska musi przygotować się na wydłużenie czasu pracy, a państwo powinno premiować osoby, które chcą pracować po osiągnięciu wieku emerytalnego. Pierwszym rozwiązaniem ma być specjalny bon dwanaście tysięcy złotych za każdy rok pracy dłużej. Drugim przesunięcie części składki rentowej na konto emerytalne w ZUS. Według propozycji PiS sześć procent tej kwoty miałoby trafić bezpośrednio na indywidualne konto emerytalne, co w przyszłości przełożyłoby się na wyższe świadczenie. Kolejna propozycja dotyczy rozszerzenia programu Mama cztery plus, znanego też jako Matczyna Emerytura. To świadczenie przysługuje osobom, które wychowały co najmniej czworo dzieci i z tego powodu nie wypracowały minimalnej emerytury. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Stanisław Szwed zasugerował, że próg czworga dzieci mógłby zostać obniżony do trójki, co pozwoliłoby objąć programem większą liczbę rodzin. Podczas kongresu dużo miejsca poświęcono również polityce prorodzinnej i demograficznej. W opublikowanej przed spotkaniem ponad pięciusetstronicowej publikacji Myśląc Polska zaprezentowano pomysły mające wzmocnić wsparcie dla rodzin. Jednym z nich jest modyfikacja programu osiemset plus. PiS proponuje, by wysokość świadczenia była uzależniona od liczby dzieci. Im większa rodzina, tym wyższa kwota. Autorzy dokumentu sugerują także wprowadzenie corocznej waloryzacji świadczenia, aby utrzymać jego realną wartość wobec inflacji. Partia zapowiada również podwyższenie zasiłku rodzicielskiego i zwiększenie świadczenia macierzyńskiego dla rolników ubezpieczonych w K R U S do poziomu płacy minimalnej. PiS zapowiada, że przedstawione w Katowicach propozycje to dopiero początek szerokiej dyskusji nad kształtem programu wyborczego na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. Partia podkreśla, że jej celem jest nie tylko poprawa sytuacji finansowej rodzin i seniorów, ale także wzmocnienie demografii i stabilności systemu emerytalnego. Kolejne szczegóły mają zostać zaprezentowane w nadchodzących miesiącach.